Kłaniam się, Bartek Szemraj ze Strefy Przemian. Dzisiaj powiem o stosowaniu sody oczyszczonej. Czy rzeczywiście jest taka zdrowa, jak wszyscy piszą i mówią? Powiem o tym, co mówi nauka i jak rzeczywiście jest. Zaczynamy. Moi drodzy, na YouTubie i w ogóle w internecie można znaleźć mnóstwo informacji, nawet książki takie, które piszą o cudownych właściwościach sody oczyszczonej. I ja nie chcę być tym gościem, który w nic nie wierzy, ale moi drodzy, moim zdaniem czasami te właściwości idą troszeczkę już za daleko. Już tam komuś coś tam się troszeczkę tam przegrzało. Ludzie bardzo lubią ogólnie rzecz biorąc takie coś, że jest jeden magiczny składnik, który powoduje to, że nagle będziemy zdrowi i żyli 120 lat. My lubimy takie historie, że tutaj znam taką osobę, która miała babcię, która wąchała żonkile codziennie i przeżyła 106 lat. Nie możemy nigdy wyciągać jednej rzeczy, która powoduje nagle nie wiadomo jaką zmianę. Jakby na nasze zdrowie, długość życia, jakość życia zawsze wpływa bardzo dużo elementów i pamiętajcie, to nigdy nie jest tak, że to jest ta jedna malutka rzecz i tam pół łyżeczki dziennie i nagle będę żył 130 lat w pełnym zdrowiu. No niestety, fajnie by było, ale tak nie jest. Więc te rozważania o tej sodzie oczyszczonej, jak sobie tam poczytałem, <laughs> trochę poszły zdecydowanie za daleko. Tam ludzie piszą, że zwalcza nowotwory, wszystkie choroby, że w ogóle pół łyżeczki sody oczyszczonej w ogóle nic nie trzeba już ze zdrowiem robić, po prostu nigdy już nie będzie chorował i tak dalej. No trochę przesadzamy, moi drodzy. Więc przejdźmy teraz już do konkretów, czyli powiedzmy sobie szczerze, na co rzeczywiście soda oczyszczona może zadziałać i jak ją po prostu stosować. Oczywiście od razu przejdźmy sobie do konkretu, czyli soda oczyszczona a odchudzanie. Czy to naprawdę działa? No bo zacznijmy od najczęściej powtarzanego mitu, że stosowanie sody oczyszczonej przyspiesza odchudzanie, pomaga schudnąć. Czy rzeczywiście można zrzucić kilogramy po prostu pijąc sodę? No nie, nie wierzmy w to, moi drodzy, to nie jest takie proste. Sama soda nie spala w ogóle tłuszczu. Nie liczcie na to, że jak będziecie teraz pić bez żadnej zmiany diety, stylu życia, aktywności fizycznej sodę, to nagle w magiczny sposób będziecie się pozbywać tych kilogramów. Ale jest tutaj mały haczyk, który warto wiedzieć. Soda może wpływać na trawienie i regulować kwasowo-zasadową równowagę organizmu, co może trochę wspierać proces odchudzania. Na przykład osoby, które cierpią na refluks czy zgagę, mogą po spożyciu sody odczuwać mniejszy dyskomfort, co może poprawić ich nawyki żywieniowe. A jak wiemy, zdrowsze jedzenie to jeden z kluczy do skutecznego odchudzania. A statystycznie refluks dotyka mniej więcej 20% dorosłych, więc jeśli cierpisz na to schorzenie, soda oczyszczona rzeczywiście może Ci pomóc poczuć się lepiej i jeść mądrzej, ale pamiętajcie, bez diety, bez ruchu, bez zmiany nawyków i myślenia, soda sama z siebie nie zdziała cudów. Teraz kolejny punkt, czyli właściwości przeciwzapalne sody oczyszczonej. No bo znowu, czy ona rzeczywiście może walczyć ze stanami zapalnymi? Tu zaczyna się robić bardzo ciekawie, dlatego że badania opublikowane przez Journal of Immunology Sugerują, że soda oczyszczona może obniżyć poziom markerów stanów zapalnych w organizmie. Czy to nie brzmi super? Przewlekły stan zapalny jest jednym z najważniejszych czynników ryzyka wielu chorób, w tym reumatoidalnego zapalenia stawów, więc soda tutaj w tym przypadku działa, wpływając na komórki odpornościowe zwane makrofagami, które zmieniają swoją odpowiedź na stany zapalne. Co więcej, badania na zwierzętach niestety, tylko na zwierzętach, wykazały, że regularne picie sody może wspierać organizm w walce z infekcjami. Tylko teraz, czy to oznacza, że soda to magiczne lekarstwo na zapalenia? No nie tak szybko. Badania na ludziach są dopiero w toku, więc póki co traktujemy tę informację z optymizmem, ale nie tak, że to jest zero-jedynkowe i to się przełoży na ludzi. Możemy mieć na to nadzieję, ale to się dopiero okaże. Teraz coś, co pewnie każdy słyszał, czyli soda oczyszczona jest fantastyczna, jeżeli chodzi o łagodzenie problemów trawiennych. Myślę, że każdy z Was, albo przynajmniej większość z Was, odczuwała zgagę lub refluks po ciężkim posiłku. I statystyki pokazują, że tak jak już mówiłem, zgaga dotyka mniej więcej tam 20% osób. I tutaj rzeczywiście soda może pomóc, dlatego że kiedy wypijemy roztwór sody, zaraz powiem ile tego pić i kiedy, neutralizuje ona nadmiar kwasu żołądkowego, co przynosi natychmiastową ulgę. To jak dosłownie gasić ogień w żołądku. Ale uwaga, soda nie leczy przyczyn problemu. To tylko doraźne, podkreślam, rozwiązanie, które łagodzi objawy. Więc jeśli masz poważne problemy z trawieniem, warto skonsultować się z dobrym dietetykiem i lekarzem. Teraz przejdźmy sobie dalej, jeżeli chodzi w ogóle o połączenie albo korelację sody ze zdrowiem nerek. Czy soda może pomóc w ich zdrowiu? I odpowiedź jest dosyć skomplikowana, ale badania nad tym tematem są całkiem obiecujące. Pacjenci z przewlekłą chorobą nerek często borykają się z nadmiarem kwasów w organizmie, co dodatkowo obciąża nerki. Ale badania pokazują, że picie sody oczyszczonej może pomóc spowolnić postęp choroby, a nawet zmniejszyć ryzyko konieczności dializy. I oczywiście, jeśli masz problemy z nerkami, nie rób tego na własną rękę, zawsze skonsultuj się z dietetykiem, a przede wszystkim lekarzem, bo znowu nadmiar sodu może być szkodliwy, zwłaszcza dla osób z chorobami nerek. Teraz infekcje układu moczowego. Czy soda wspiera, czy nie wspiera? Ogólnie rzecz biorąc, 50-60% kobiet doświadcza przynajmniej raz w życiu infekcji właśnie dróg moczowych. I teraz, czy soda oczyszczona może pomóc? Nie zastąpi ona antybiotyków, to od razu mówię. Soda może zmienić pH moczu, co sprawia, że bakteriom będzie trudniej się rozmnażać. Dzięki temu objawy infekcji takie jak pieczenie czy ból podczas oddawania moczu mogą się złagodzić. Jednak pamiętajcie, że to tylko wsparcie leczenia, a nie jego zastępstwo. Kolejny punkt to równowaga elektrolitowa. Czy soda może ją zaburzyć albo wspierać? No bo ogólnie rzecz biorąc, soda zawiera sód, który jest kluczowym elektrolitem w naszym ciele i elektrolity Odgrywają ogromną rolę w nawodnieniu, funkcjonowaniu mięśni czy nerwów. Jednak zbyt duża ilość sodu, jak ze wszystkim, może być szkodliwa, prowadząc podobno, albo przynajmniej do nadciśnienia i ewentualnych innych problemów zdrowotnych. Więc jeśli często spożywasz sodę, albo zbyt często, albo bardzo często, to musisz po prostu na to uważać, obserwując swoje ciało, jak się zachowuje, jak reaguje właśnie na jej spożycie. Tutaj ciekawy temat też, bo część osób zgłasza, że ich skóra zaczyna wyglądać lepiej po zaczęciu systematycznego spożywania sody oczyszczonej. I tutaj powiem szczerze, że nie znalazłem za bardzo badań na ten temat, więc tutaj mi to ciężko zweryfikować. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli ktoś rzeczywiście to widzi, no to tutaj nie ma co w ogóle z tym walczyć. W każdym razie bezpośrednio badań na ten temat nie ma, więc jeżeli ktoś chce stosować sodę, bo słyszał, że ona oczyszcza skórę, może sobie oczywiście zacząć ją stosować, ale tutaj bym nie oczekiwał nie wiadomo jak dużych efektów. Jeżeli będą, to oczywiście super, ale no niekoniecznie one się muszą pojawić, może tak powiem. Teraz przejdźmy już do tego najważniejszego momentu, czyli jak stosować tę sodę, żeby ona rzeczywiście mogła zadziałać. Moi drodzy, pół łyżeczki na szklankę, czyli mniej więcej 200 ml sody oczyszczonej możemy sobie zastosować rano na pusty żołądek albo przynajmniej 30 minut przed posiłkiem. Tak bezpiecznie to jest raz, dwa razy dziennie. Stosujemy sobie to codziennie przez 7 dni i sprawdzamy, co się wydarzy po 7 dniach. Jeżeli nie widzimy żadnej różnicy, możemy to kontynuować oczywiście najlepiej po konsultacji z lekarzem dietetykiem, ale znowu to nie są aż tak spektakularne efekty, jak niektórzy mówią. Ja bardzo jestem za tym, żebyśmy byli realistami i oczywiście soda oczyszczona może pomóc, ale nie jest aż tak rewelacyjna moim zdaniem, jak inni mówią. Ogólnie rzecz biorąc, jestem bardzo ciekawy, czy ty stosowałaś kiedykolwiek sodę oczyszczoną? Jeżeli tak, to jak często, jak długo i na co ci pomogła? Być może jest tak, że nie wszystko badania sprawdziły i są jeszcze inne korzyści, które sprawiają, że warto stosować sodę. Jestem bardzo ciekawy, koniecznie napisz mi o tym pod spodem w komentarzu. Pamiętaj też, że osoby, które chcą ze mną, z nami w Strefie Przemian współpracować, to je serdecznie zapraszam strefaprzemian.pl. Link ze zniżką macie poniżej w komentarzu. To, co jest bardzo istotne, żebyście pamiętali, że dieta w dzisiejszych czasach to za mało. 9 na 10 osób, albo żeby nie powiedzieć inaczej, 95% osób, które do nas trafia, było przynajmniej w życiu na jednej diecie, a zazwyczaj na kilku i nie miały efektów. I to nie jest kwestia źle dobranej diety czy źle wliczonych kalorii, tylko kwestia tego, że żeby mieć szybkie i długotrwałe efekty, należy zmienić myślenie, mentalność i nawyki. I między innymi my właśnie pod tym kątem pomagamy w Strefie Przemian, w naszej kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej i to jest coś, co jest kluczowe, a czego nie robi nikt inny w Polsce. Pomyśl po prostu o tym, co tak naprawdę sprawia, że nie jesteś w stanie utrzymać diety. Czy to, że masz źle wyliczone kalorie, czy może to, że zajadasz stres, albo nie radzisz sobie ze stresem, albo z emocjami. Pomyśl o tym, ewentualnie też mi daj znać w komentarzu. Wszelkie pytania bardzo proszę piszcie na kontakt@strefaprzemian.pl. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.